Cześć, jestem CyDi, to jest dziwna jakaś gra horror, naprawdę dziwna, nie grałem w nią jeszcze. Widziałem krótką recenzję i zobaczymy, jak to wyjdzie. Gra się nazywa A Mother's Inferno. A język angielski weźmy, start od razu. I okej, jesteśmy w jakimś pociągu. A, co się dzieje? Coś nasze dziecko porywa. I okej, naszą misją w tej grze jest uratowanie syna. Uratowanie syna i postarajmy się to zrobić. Okej, gdzie mam teraz iść? Chyba tu. Czekajcie, ja sobie zmniejszę rozdzielczość na myszce. O, teraz będzie chyba troszkę lepiej. Mam iść? O, co się dzieje? Aha. To jestem ja, tak? Ogólnie grafika jest bardzo ładna jak na horror. Jak na grę horrorową, taką króciutką. Grafika jest tu piękna. I co to się dzieje? Grafika jest tu naprawdę piękna, przynajmniej u mnie to efekt robi bardzo fajny, te wszystkie efekty i tak dalej. Ale okej, spróbujmy otworzyć te drzwi. I mamy to przeskoczyć, tak? O, okej. Jakieś dziwne dźwięki. Za oknami, nie wiem, czerwono, co tu się dzieje? Ale okej, tu mamy coś dziwnego. Coś dziwnego, nie wiem, co to było. Chodźmy dalej, tu mamy jakiegoś potwora, tak? Wield a shared head of my body. Co ja go obejmuję? Okej. Ale jak mam go pokonać niby? Da się tu coś podnieść? Jakiś kijek czy coś? Cokolwiek? Tu się to ciągle pojawia, jak tu wstanę. Tak? Nie, teraz nie. Okej, coś podniosłem. Okej. Uwaliłem mu głowę. Okej, mam iść tutaj, to idę. Chodźmy dalej. Da fuck, co się dzieje? Co to jest? Co to jest?
Co to jest? Mogę tu coś podnieść? Aha, ciągle mam tą broń. Spróbujmy go załatwić jakoś. Znowu mnie powalił. Ogólnie nie ogarniam tu, jak się walczy. On mnie od razu odpycha, jak do niego podchodzę. A może tu coś znajdę na podłodze, czy coś, cokolwiek. Coś tam. Aha. Aha, spoko. A jak podchodzę do drzwi, to on mnie od razu uderza. Da się tu cokolwiek podnieść? Da się przejść dalej? Aha, nie da się, trzeba pierw go zabić, tak? Chyba tak, tak więc nie wiem. Ale jak? Tak? Chyba go uderzyłem. Nie wiem, próbuję go jakoś w jakiś sposób uderzyć. Aha, okej. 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 Ta gra jest dziwna. Ale dobra, teraz możemy iść? Chyba tak. A nie, stąd przyszliśmy, to wracajmy się. Aha, ja tu też biegać mogę, spoko. A nie, stąd przylazłem jednak. Nie wiem, coś się mieszam, ale chodźmy dalej, chodźmy dalej. Zobaczymy, co nas dziwnego tu spotka. Znowu... Co? Co to było? Chodź, zombiaku. Jak mam się zabić? Znowu mnie wypchał. Okej. Udało mi się przejść przez to. Chodziło tu o to, żeby go złapać i on nas po tym przeprowadził. W sumie widzieliście to? I to było naprawdę dziwne, ale okej. Dziwny obrazek, nieważne. My idziemy dalej. Otwieraj te drzwi. Tu już jest coraz bardziej dziwne pomieszczenie. To już wygląda całkiem, całkiem dziwnie. Tam coś się dzieje. Co to ma być? Co to jest, poważnie? Jakiś byk, który szarżuje na nas?
No chodź tu. Co ja mam ci zrobić? Wlazłem na niego i mu odciąłem coś tam. Chyba. Znowu? Muszę mu to serce chyba odciąć, co ma na głowie. Jeszcze nie. No chodź tu. Chodź tu, byczku. Jeszcze raz. Wsiadaj na niego i bij. Jak? Jeszcze nie? Nie jestem w ogóle pewien, czy to o to tu chodzi, ale mam nadzieję, że o to chodzi. Chodź tu. Chodź tu. No, dawaj. Udało się? Chyba nie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale chodźmy dalej. Co? Aha, fajnie. Jestem w jakimś wielkim pomieszczeniu, mimo że jestem w pociągu. Tu są jakieś trupy, którym nic nie mogę zrobić. Tu jest jeden żywy. Okej. Czemu tu jest tak ciemno? I co, mam cię zabić? No innego wyjścia chyba tu nie ma. A jak mam cię zabić? Nie wiem. Tu nic dalej nie ma, jak widzę. Chyba. No giń. Jak mam cię niby zabić? Chyba się nie da w żaden sposób. A da się dalej iść? Aha, czyli da się po prostu dalej iść. Fajnie. Fajnie, ale znowu tu nic nie widać. Idę po ciemku. Aha. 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 Fajnie. Aha. Aha. Kościół? Co robi kościół w pociągu? Wytłumaczcie mi. I co tu robią te zombiaki wszystkie, czy to potwory? I co to jest to coś dziwnego? I czy ja to zabijam? Czy nie?
I co tu się dzieje? Da się tobie jeszcze coś zrobić? Czy chyba nie? A da się iść do tego czegoś czerwonego? Krew? Cokolwiek? Aha, jakieś wyjście? O, aha, dziwne. Tam to się ciągle świeci. Chodźmy może już dalej, może będzie coś normalnego. Ale chyba nie. Tu jest znowu zombiak, który mnie ciągnie chyba. Przynajmniej tak, straciłem władzę nad sterowaniem. No ale dobra, chodźmy dalej. Chodźmy do kolejnego pomieszczenia. Aha, jakieś gluty. Czy co to jest? Chodźmy jednak dalej. Aha. Okej. The fuck? Okej. The fuck? Aha, fajnie. A tu jest... Co to jest? Jakieś dziwne rzeczy. Zwisaj... Co? A ty to kto? Ślimak, tak? Mi to przypomina ślimaka, tak? I czy mi się zdaje, czy on ma jakieś afro? Nie, to jest jakaś kula. Nie wiem, giń. Mogę cię zabić? Czy mogę cię zabić? Pytam się. Chciałbym cię zabić, ślimaku. Podniósł głowę, tak? Czyli, że chyba cię nie mogę zabić. Przydałoby się, żebym jeszcze tu coś widział. Da się tobie co... A czemu ślimak ma rączkę? Aha.
Okej. Też się cieszę. I co teraz? Mam tu iść dalej? Może zanim tam wejdę, napiję się trochę czarnej wody Pepsi, bo już się boję tam wchodzić. Okej, jestem gotowy. Jestem gotowy na to, co nas tam czeka. A co nas tu czeka? Co nas tu czeka? Kolejny zombiak, któremu się nic nie da zrobić. No, nie mam zamiaru mu czegoś robić. Chodźmy dalej. Ciągle się dzieją dziwne rzeczy. Nie wiem, czemu są schody w pociągu. Jakieś SCP, co? Schodzenie po schodach? Ogórki? Jakiś coś, którego się nie da ominąć. Trzeba go jakoś zabić. Czyżby w podobny sposób jak tamtego byczka? Odcinając mu serce. Dawaj, dawaj, dawaj. Odepchał mnie, jak mam rozumieć, tak? Okej. Dawaj, szarżuj. A to jest kobieta w ogóle jakaś, jak widzę. No, wyciągaj to serce, wyciągaj, rwij. Aha, dobra, znowu nas zrzucił. Zrzuciła, zrzuciło, cokolwiek. Co się dzieje? Okej. Bynajmniej to jest dziwne stworzenie. To jest naprawdę dziwne stworzenie. Co by to nie było, jest to naprawdę dziwne. No, urwij to serce, urwij to serce w końcu, błagam. Dawaj, dawaj. Znowu się nie udało. Nie no, to jest dziwne. Dawaj, rwij jej to serce. Co się dzieje? Jeśli mogę wiedzieć. Jeszcze raz.
Czy to jest sposób na pokonanie jej, czy ja tak robię bez końca? Okej. Coś się zmieniło, czy nie? Udało mi się to pokonać, tak? Czyli chodziło o to, żeby rozwalić jej to coś, co ona miała w kroczu. Okej, ta gra jest popieprzona. Naprawdę. I jest nasz syn. Tak? Okej, przeszliśmy tą grę. To było naprawdę dziwne przeżycie. Było naprawdę dziwne przeżycie. Ta gra jest naprawdę dziwna. Nie wiem, kto to stworzył. Aha, dobra. Stworzył to jakiś David Adler, Rune Hilbert oraz Jens Hodgens, Lauridsen i jeszcze wiele osób. Ale czekajcie, kto był jakimś głównym... Aha, to właśnie ci trzej byli twórcami głównymi. Tak więc pozdro dla nich, że zrobili taką grę. Nie wiem, co oni jarali przed tym. No ale tak, mam nadzieję, że to wam się coś podobało. Myślę, że był to dość długi filmik. I jeśli wam się to podobało, nie obraziłbym się za jakąś pozytywną ocenę, a jeśli wam się nie podobało, no to wiadomo, negatywną ocenę. No i cześć. To było dziwne.